Hit the gas one more time.
Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym, ale kosmetycznym. I wydaje mi się, że na moim kanale takiego haulu jeszcze nie było, a ostatnio właśnie zamówiłam dużo kosmetyków ze stronki CocoPanda. Zobaczcie, tak wygląda ta paczuszka i znajduje się w niej naprawdę dużo kosmetyków, więc szykuje się długi filmik. Także zostańcie oczywiście do końca filmiku, zostawcie łapeczkę w górę oraz jakiś fajny komentarz, no i oczywiście subskrypcję, jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, a my już możemy przejść do paczki. Myślę, że w kolejnych odcinkach na jakichś vlogach czy coś takiego będziemy właśnie też testować te rzeczy, więc oczywiście zostawcie subskrypcję. Jest naprawdę bardzo dużo i strasznie się nimi jaram, bo nigdy nie zamawiałam sobie tyle kosmetyków. O, zobaczcie, na przykład tutaj są perfumy, które zamówiłam troszeczkę, że tak powiem, na oko. Wiadomo, przez internet to ich nie wąchałam i tak dalej, ale wiem, że bardzo dużo osób je polecało, więc dzisiaj też sobie zobaczymy, jak one pachną. I tutaj widzę jakieś rzeczy do pielęgnacji. Zobaczcie, tak one wyglądają. Będziecie mieli oczywiście tutaj przebitki, wszystko ładnie pokazane. Myślę, że możemy sobie zobaczyć, zacząć od tej dużej buteleczki. I jest to, słuchajcie, specjalny żel myjący do twarzy. Ale powiem Wam szczerze, że o wiele mniejsza mi się wydawała na stronie ta buteleczka, więc naprawdę jest duża i wydaje mi się, że starczy na bardzo długo. Mamy coś z firmy Babor. Super opcja, bo zmywacie sobie wieczorem wszystkie wasze brudy, że tak powiem, z twarzy i też od razu macie w tym oczywiście tonik. Dalej mamy jakąś maseczkę. Zobaczymy, jak ona wygląda tutaj od środka. Właśnie może powinnam odpakowywać te rzeczy, może to będzie ciekawsze. O! Tak ona wygląda od środka, tak, pamiętam ją ze strony, to była właśnie jakaś tam taka maseczka, mi właśnie brakuje takich maseczek, że wiecie, mogę sobie zawsze ją zamknąć, później mogę sobie zrobić ją ponownie, bo to jest właśnie fajne, starcza ona na długo, więc to też na pewno będziemy w jakichś vlogach sobie testować, jestem bardzo ciekawa tych maseczek. No i co, tutaj mamy kolejną rzecz. Też zawsze chciałam przetestować te jakby pędzelki do twarzy, do makijażu. Ja Wam powiem, że nie maluję się chyba od jakiegoś... Chyba od początku nowego roku już przestałam nakładać jakiekolwiek podkłady na moją twarz. Może tam czasami nakładam korektor, ale teraz totalnie tego nie robię, więc będę musiała oczywiście przetestować, jak to będzie się nakładało, na przykład korektor albo podkład. Ona właśnie z Revolution i jest tutaj bardzo mięciutka. To na razie mogę powiedzieć, że jest mięciutka, ale nie wiem jeszcze, jak będzie się sprawdzała z nakładaniem, ale wydaje mi się, że będzie naprawdę super. Coś do włosów, jest to Maska do włosów z firmy Kerastase? Matko, ja nie wiem, jak to się wypowiada, ale tak ona wygląda, będziecie mieli też pokazane ją na przebitkach. Te perfumy, jestem naprawdę <laughs> bardzo ich ciekawa. Ja miałam ostatnio perfumy z Gucci i po prostu je tak uwielbiam, są takie świetne, ale już mi się kończą, więc stwierdziłam, że trzeba jakieś tutaj inne perfumy przetestować. Więc co? Mamy już odpakowane. Zobaczcie, mają tutaj taki fajny brokacik. Serio, bardzo ładnie to wygląda, to opakowanie. I teraz zobaczymy, jak to będzie tutaj pachnieć. Bardzo, bardzo ładnie pachnie. Kurczę, nie wiem, jak to Wam opisać, ale na stronie chyba był opis, że to jest coś z wanilią. Chyba coś z wanilią, tak mi się wydaje. Bierzemy sobie kilka kolejnych rzeczy. Jest to żel do brwi i wydaje mi się, że to jest taki żel, który ma nam troszeczkę dawać kolor na te brwi. Jest on w kolorze brunet. Tak on wygląda od środeczka. Jest on właśnie z Anastazji. Ja nigdy nic z Anastazji nie miałam, bo raczej też w sumie nigdy nie miałam takich jakoś bardzo drogich kosmetyków, więc to jest już mój taki pierwszy raz, gdzie mam takie jakieś bardziej porządniejsze kosmetyki. Powiem Wam, że może troszeczkę jest za jasne, ale zobaczymy, czy to coś jakby będzie widać, czy nie. Okej. Ale ten kolor też jakby zawiera taki brokat, że tak powiem. Tak, to jest brokatowe. A czemu to jest brokatowe? Jakby ja myślałam, że będzie takie normalne. Co to jest? Ja nie wiem, co to jest. Słuchajcie, nie wiem, czy to jest jakiś dodatek, czy o co tutaj chodzi, bo nie pamiętam, żebym to zamawiała. Tak, to musi być jakiś gratisik, że tak powiem. O co tutaj chodzi? Nie wiem, do czego to jest, więc Wam nie powiem, ale będziecie mieli tutaj na przebitce dokładnie pokazane, więc możecie sobie wpisać w internet, jak jesteście zainteresowani, bo ja naprawdę nie wiem, co to jest. Dalej mamy tusz, którego serio byłam bardzo ciekawa, bo dużo osób gdzieś właśnie nagrywało z tym TikToku, czy coś polecało właśnie ten tusz. On wygląda tak, jest on z L'Oreala. Teraz otworzyć, bo jestem ciekawa, jaką będzie miał szczoteczkę. Dobra, ma taką cieniutką szczoteczkę, ale dobra, może będzie fajna. Dobra, co mamy dalej? Beauty Blender i jest to właśnie oryginalna gąbeczka. Ja miałam, wiecie, zawsze jakieś tam z Rossmanna i tak dalej, no i były takie spoko. Ale jestem ciekawa, jak sprawdzi się ten oryginalny Beauty Blender, czy będzie fajny, czy będzie jakiś lepszy od tych normalnych, więc zobaczymy. Też dzisiaj tego nie będę niestety robić, no ale zapraszam Was na jakieś kolejne filmy, może zrobimy właśnie taki test tych kosmetyków, bo to jest haul zakupowy, może zrobimy test, że będę w ogóle bez makijażu i zrobimy taki test. Jeżeli chcecie, to piszcie oczywiście w komentarzu. Tutaj mamy, słuchajcie, jakieś serum z Lancome, tylko nie wiem, czy to jest dla mnie, czy dla dorosłych. Jeżeli dla dorosłych, to na pewno oddam to mamie. Dalej mamy coś, nad czym właśnie się zastanawiam, czy brać to, czy nie. Ale wzięłam coś takiego, jest to Color Butter, coś takiego.
I to jest jakby taka farba, tylko widziałam na YouTube, że to schodzi, ok? Widziałam na YouTube, że to schodzi. I mam w planach też to sobie zafarbować tym włosy, to właśnie mają być różowe. Zafarbować tym włosy, ale na początku, słuchajcie, zrobię sobie gdzieś od tyłu, na przykład tutaj takie pasemko, żeby zobaczyć, czy to mi się zmyje, bo będę się bała, że to mi nie zejdzie. Mamy kolejną garstkę kosmetyków, tym razem takich mniejszych. Mamy tutaj, słuchajcie, korektor, o. Mam dwa korektory, ponieważ jeden wzięłam dla mojej koleżanki, bo mnie poprosiła, bo mówiła właśnie, że są bardzo fajne te korektory, że dużo osób je polecało. One są z firmy Lager, czy coś takiego, Lager. No i nie wiem, ja ich nie kojarzę, ale może będą się rzeczywiście fajnie sprawdzały. Mam nadzieję, że ten kolorek będzie dobry. No nie wiem, teraz nie wiem, ale mam nadzieję, że będzie spoko. To jest, słuchajcie, rozświetlacz z The Balm. Okej. Tak on wygląda, zobaczcie, jest w takim kolorku, będziecie mieli też przebitkę. Kolejna rzecz to jest, słuchajcie, taki jakby peeling do ust właśnie z Burt's Bees, tak też mnie zainteresowała ta firma, bo też dużo widziałam na przykład na TikToku. I to jest właśnie taki miodowy peeling do ust. Jeszcze mamy kolejną rzecz, której też jestem mega ciekawa. Jest to właśnie pomada z Anastazji. Jest to w kolor dark brown. Mam nadzieję, że będzie dobry. Dobra, na razie wygląda tak opakowanie. Nic nie widać. Nic nie widać. Otwieramy. Ok, i mamy tutaj tą pomadę. I myślę, że ten kolor będzie spoko, bo już miałam kiedyś taki kolor. Biorę jeszcze tutaj wszystkie pozostałości z takich mniejszych rzeczy, bo już zaraz dochodzimy do końca. No i na końcu oczywiście będzie największa rzecz. Przejdźmy sobie do rzeczy do włosków, bo też właśnie chciałam coś do włosów mieć, wiecie? Coś takiego, żeby zadbać o nie i tak dalej. I mam tutaj też bardzo polecane szampony, właśnie one są dostępne na CocoPanda, z Kevina Murphy'ego. Tutaj mamy, to chyba jest właśnie jakiś szampon do takich gęstych włosów, czyli takich moich, z tego co czytałam, właśnie próbowałam znaleźć takie jakieś rzeczy do moich włosów. Z tego mi się co wydaje, to właśnie to jest taki szampon. I tutaj mamy jeszcze odżywkę, taką regenerującą, po prostu jestem też ciekawa, jak będzie ona się sprawdzała. Co jeszcze tutaj mamy? Maskarę, która też była polecana. To jest chyba ta, co nie? Tak mi się wydaje. Zobaczymy sobie szczoteczkę. Właśnie wzięłam dwie maskary różne, bo ostatnio mi się też pokończyły, więc zobaczymy, jak będzie się sprawdzała. O, to już jest troszeczkę większa. Tak ona wygląda. Okej, dobra, jeszcze tutaj mamy jedną rzecz. Słuchajcie, zastanawiałam się nad tym, bo to jest po prostu jakby stick taki, dwa w jednym. Tutaj mamy jakby taki korektor po prostu do konturowania, tak? Mamy bronzer, taki korektor do konturowania, wiecie, o co chodzi. I jestem tego ciekawa, ja będę musiała się tego nauczyć w ogóle robić, bo ja nie jestem jakoś, wiecie, nie umiem takich rzeczy robić.
To jest oczywiście taki bronzer na mokro, tak on tutaj wygląda. Wygląda jak taka szminka, nie? I z drugiej strony mamy tak, że tak powiem, taki korektor. No nie wiem, czy to jest korektor. I tutaj co mamy jeszcze? A, dobra, wzięłam pędzelek. Słuchajcie, też z Anastazji. Właśnie specjalnie do tej pomady, bo słyszałam, że właśnie super się robi brwi tym pędzelkiem i tą pomadą, więc jestem mega, mega ciekawa, jak to wyjdzie. No i tutaj właśnie mamy z drugiej strony jeszcze przeczesywacz, bo mi właśnie też się ostatnio zepsuł przez przeczesywacz do brwi. Więc tutaj mamy przeczesywacz i z drugiej strony mamy... O matko, jakie to włożyłam. I z drugiej strony mamy właśnie ten pędzelek, taką wygląda. I ostatnia rzecz to jest ta szczoteczka. Słuchajcie, szczoteczka prostująca włosy. Może niektórzy z Was wiedzą, że ja mam jakby puszące się włosy i kręcone włosy. Dzisiaj mam akurat wyprostowane. Siup. I mamy tą szczotkę. Super fajnie ona wygląda. Otwieramy sobie z tej strony. O, tutaj mamy oczywiście instrukcję do tego. I co? Otwieramy tą szczotę. Zobaczcie, fajniowsko ona wygląda. Mam nadzieję, że się nią nie oparzę czy coś. A trzeba też mieć do tego rozczesane włosy. O matko, nie pomyślałam o tym. Zobaczymy, czy będzie fajnie prostowała włoski. Zobaczcie, ile jest tych rzeczy. Jeszcze tutaj będziecie mieli przebitki. Dajcie mi znać w komentarzu, które Wam się najbardziej podobają. Jeżeli chodzi o kody rabatowe, to tutaj gdzieś będziecie mieli podane kodzik, którego możecie użyć. Właśnie na ten kod macie tyle procent zniżki i tutaj macie na ekranie. Zapraszam Was oczywiście na tą stronkę cocopanda.pl, bo tam właśnie znajdują się super fajne kosmetyki i są też fajne promocje. Z tego co widziałam, wchodziłam na stronkę. Możecie tam wylosować w kole jakieś promocje, że po prostu kręcicie kołem i na przykład macie tam 50 zł bonu. No i wydaje mi się, że to jest bardzo fajne, bo tutaj na serio super rzeczy można znaleźć też dla kogoś, myślę, że na prezent to będzie super. Więc mam nadzieję, że coś tutaj Was zainspirowało, że coś może Wam wpadło w oko. No i mam nadzieję, że film Wam się podobał. No i co, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!
Hit the gas one more time.